Dzień dobry, z tej strony Norbert Jankowski. Witam w kolejnej lekcji. Dziś zrobimy prezentację na dysku Google. I jak zwykle wchodzimy na nasze konto, wchodzimy na dysk, klikamy na nowy i prezentacja Google. Mamy tutaj dostępnych wiele szablonów. No właśnie, my zrobimy wyprawy, z wyprawy, wyjazd. Wybieramy, klikamy OK. Widzimy wyjazd na wyspę. Widzimy bardzo prosto, wystarczy kliknąć i już możemy wpisywać. I teraz tak, musimy dodać, tu możemy dodawać notatki. Oczywiście tutaj dodajemy nowy slajd. Teraz. O, pomyłka. O. O. Idealnie. Tutaj dodajemy rysunek lub opis. Ja dodam rysunek. Zdjęcie już wcześniej załadowałem na swój dysk. Już wiecie, jak to się robi, więc nie będę się powtarzał. Wybieramy i za chwilę zostanie dodany obrazek. Obrazek możemy powiększyć. O, jakoś go ładnie wyskalować. Możemy go obracać, jeżeli klikniemy na tą kulkę. Tu się resetuje obraz, jego wielkość. Tu mamy dodatkowe możliwość dodania dodatkowego tekstu. To jest, o. I mamy kolejny slajd. Dodamy jeszcze jeden. Odlot. Znowu wybieramy rysunek. O taki. Przeciągamy, żeby wyśrodkować. Tak jak nam się podoba. Możemy zwiększyć, zmniejszać obrazek. Tak, dodamy tekst.
Oczywiście tekst jest czarny, dlatego trzeba go przeformatować na biały, bo to jest czarne tło, to wiadomo. Jakiś taki maszynowy może. Na pewno musi być większy ten tekst, ale nie aż tak. O. Do tego chcemy, żeby zajmował całą przestrzeń. A może lepiej, żeby do lewej. Jednak on. Natomiast tu jest wysokość, jaką ma zajmować w danym boksie. Chcemy, żeby był środkowano właśnie gdzieś tutaj. Tu możemy dodać jakieś strzałki, kształty, jeżeli będą potrzebne. Tu linie łamane krzywe, to jest przydatne do prezentacji. Ja nie będę się w to zagłębiał, to każdy może sobie tutaj się pobawić. Dodamy tylko te. I mamy gotową prezentację dostępną wszędzie tam, gdzie mamy internet. Wystarczy wyświetlić prezentację. O, nie zaczęło się od początku. Tak. Pięknie. I wychodzimy. Zawsze jesteśmy gotowi. Możemy zmieniać kolor tła, układ, jeżeli nam się nie podoba. Ogólnie motyw też, jeżeli chcemy zmienić jednak, żeby był inny. Przejścia między slajdami możemy dodać. Naprawdę tego jest dużo. Możemy sobie dodać notatki. Jeżeli będziemy chcieli zrobić prezentację na jakiś temat i mówić o niej, wtedy widzimy notatki. Może być w nowym oknie wyświetlona, możemy dodawać komentarze. Jest tego dużo, warto się bawić, do czego zachęcam. I oczywiście taką prezentację zawsze możemy udostępnić, jak ona jest dokładnie opisana. To my nie jesteśmy potrzebni, więc jeżeli byliśmy na fajnej wycieczce, a chcemy się podzielić z rodziną, to jest nawet fajny sposób. W tym roku prawdopodobnie to jest ostatnia lekcja. Chciałem życzyć wesołych, spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. I zapraszam w 2015.